Witam Was na kanale Czarny Sport, a w dzisiejszym odcinku wiemy, kto jest mistrzem Europy juniorów oraz par. Polonia Bydgoszcz kusi Wadima Tarasienko. Rybnik ogranicza pieniądze na sport. Śląsk Świętochłowice drużynowym mistrzem Polski w speedrowerze. G K M Grudziądz nowym menadżerem. Szczepaniak odchodzi z Rowu. Jurica Pavlic kończy karierę. Norbert Krakowiak odchodzi z Falubazu. Hans Nielsen oraz Oskar Baldys z koronawirusem. Rosja po raz trzeci mistrzem Speedway of Nations. Kubera i Smyk zgarną krocie? Ale na wstępie zachęcam do subskrybowania kanału Czarny Sport. My już lecimy z tym materiałem. Indywidualne Mistrzostwa Europy Juniorów dwa tysiące dwudziestego. Pierwsze miejsce zajął Markus Birkemose, drugie dla Jakuba Miśkowiaka. Z brązowym medalem został Aleksander Woentin. Gratulacje dla młodzieżowców. Rosjanie trzeci raz z rzędu wygrywają w Speedway of Nations. Polska ze srebrnym medalem. Brąz dla reprezentacji Danii. Do tego Polska została mistrzem Europy par. Zawody odbywały się w Terenzano. Gratulacje dla polskich zawodników. Chorwacki żużlowiec Jurica Pavlic zakończył karierę. Decyzja ciągnęła się od paru lat, ale dopiero teraz Chorwat postanowił oficjalnie ogłosić, że odkłada kewlar na kołek. Życzymy szczęścia dla Juricy na dalszej drodze życia. Rune Holta w związku z karą nałożoną przez K O L ofiarował regionalnej placówce opiekuńczo-terapeutycznej imieniem Leonii Nastał w Częstochowie dar w wysokości dziesięciu tysięcy złotych. Niezależnie od okoliczności, bardzo miły gest. Jako że speedrower to poniekąd odłam speedwaya, drużyna speedrowerowców M S Śląsk Świętochłowice wywalczyła tytuł drużynowego mistrza Polski dwa tysiące dwudziestego. Gratulacje dla Marcina Kołata, Kamila Bielicy, Dawida Basa, Marcela Krzykowskiego, Patryka Bielaczka, Mateusza Packa, Igora Orłowskiego, Kamila Niemca, Dawida Zająca oraz Kamila Bielaczka. Miasto Rybnik ogranicza pieniądze na sport. To zła wiadomość dla Rowu Rybnik. Jeszcze kilka lat temu miasto przelewało na konto żużlowego klubu kwoty bliskie dwóm, trzem milionom złotych. Kilkanaście miesięcy temu ta kwota już się zmniejszyła. W roku dwa tysiące dwudziestym budżet Rybnika został dotknięty dodatkową pandemią koronawirusa oraz większymi wydatkami na oświatę. Do tego wszystkiego doszły wprowadzone przez rząd ulgi w podatku dochodowym od osób fizycznych, przez które budżet Rybnika straci od siedmiu do dziesięciu milionów złotych. Uprzedzam pytanie, czy mamy pieniądze na żużel? Nie, nie mamy. To jeszcze nie oznacza, że nikt nic nie dostanie, bo budżet jest w przygotowaniu, a póki co nie mamy pieniędzy również na wsparcie klubu żużlowego. To oznacza spore problemy dla rekinów. Jakie dokładnie? Zobaczymy w przyszłości. Mateusz Szczepaniak odchodzi z Rowu Rybnik, gdzie napisał na swoim facebookowym profilu: Nadszedł czas, by pożegnać się z klubem, którego częścią byłem trzy lata oraz z wami, drodzy kibice Rowu. To był wspaniały czas spędzony przy G siedemdziesiąt dwa, to dzięki wam będę zawsze miło i pozytywnie wspominał Rybnik. Byliście ze mną i wspieraliście mnie zarówno w dobrych, jak i złych chwilach, za co ogromnie wam dziękuję. Teraz narzuca się nowe pytanie, czy Mateusz postanowi zostać w pierwszej lidze żużlowej, czy może zejdzie jeszcze szczebel niżej? Zobaczymy już w listopadzie.
Były kierownik Unii Leszno Oskar Baldys oraz duński szkoleniowiec Hans Nielsen zakażeni COVID dziewiętnaście. Trener Danii źle poczuł się już w czwartek, jednak pierwsze testy były negatywne. Hans ponownie testy zrobił w Lublinie i jak się okazuje, wynik pozytywny. Duńczyk zapewnia, że z żadnym zawodnikiem się nie kontaktował i że nie ma ryzyka zarażenia się przez żużlowców. Przedsiębiorca Oskar Baldys apeluje o rozsądek. Wirus istnieje i zbiera swoje żniwo. Życzymy obu panom dużo zdrowia. Według pobandzie kropka com drużynę G K M-u w roli menadżera ma poprowadzić Lech Kędziora. Będzie współpracował z Kępińskim i Robertem Kościechą. Warunki umowy zostały już dogadane i w zasadzie pozostaje nam tylko czekać na oficjalny komunikat. Rybnik spadł do pierwszej ligi, a jak pisze portal Po Bandzie, Kędziora do niższej ligi się nie wybiera. Do tego w tym samym artykule możemy przeczytać, że za Krzysztofa Buczkowskiego zostanie sprowadzony Krzysztof Kasprzak. Czy taki transfer mógłby dojść do skutku? Zobaczymy już w listopadzie. Krakowiak odchodzi z Falubazu. dwudziestojednolatek ma za sobą świetny sezon. Pod względem średnich został sklasyfikowany na trzydziestym drugim miejscu, zostawiając za swoimi plecami zawodników w znacznie większych nazwiskach. Krakowiak kończy w tym roku wiek juniora, ale jest idealnym kandydatem na pozycję U dwadzieścia cztery. Zielonogórskiej drużynie mógłby bardzo pomóc, ale w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym będzie zdobywać punkty dla innego ekstraligowego zespołu, pisze Żużlowy Przegląd Sportowy. Według tego portalu praktycznie przesądzone jest, że młody żużlowiec będzie reprezentował barwy mister Garden G K M-u Grudziądz. Tam o prawo występu w zawodach rywalizował będzie z rok starszym od niego Romanem Lachbaumem. Mimo to, że w ostatnim meczu, w którym go widzieliśmy, Krakowiak złamał sobie rękę, żebro, a w wyniku przebite zostało płuco i pojawiła się odma płucna, żużlowiec szybko powinien wrócić do zdrowia i przygotowywać się na przyszły sezon już w barwach G K M-u. dwudziestosześcioletni Wadim Tarasienko miał kapitalny sezon. Okazał się najlepszym zawodnikiem drugiej ligi żużlowej. Bardzo dobrze radził sobie w pierwszej lidze w barwach Lokomotivu. To właśnie on w głównej mierze prowadził Masarnę Avesta do zdobycia Mistrzostwa Szwecji. Nie dziwne jest więc, że kluby zaczynają się po niego zgłaszać. Żużlowy Przegląd Sportowy podaje, że Abramczyk Polonia Bydgoszcz jest zainteresowana Rosjaninem. Tarasienko mieszka w Bydgoszczy, więc starty w tym klubie mogłyby być dużym udogodnieniem. Czy jednak Wadim zdecyduje się na taki krok? Zobaczymy w listopadzie. Czy juniorzy Unii Leszno rozbiją bank? Bartosz Smektała i Dominik Kubera prawdopodobnie odejdą z Unii Leszno. Podobno Bartosz Smektała ma takie oczekiwania finansowe, których leszczynianie nie mają zamiaru spełnić. W poprzednim odcinku z tej serii mówiłem, że leszczynianinem interesuje się klub spod Jasnej Góry. Natomiast o Dominika Kuberę bardzo mocno zabiega Motor Lublin. Ale teraz nie o tym, gdzie pójdą żużlowcy, tylko za ile. Jak wiemy, Kubera oraz Smektała to zawodnicy, którzy mieszczą się w limicie zawodnika do lat dwudziestu czterech.
A tacy zawodnicy będą w następnym sezonie bardzo ważni. Podobno Smyk oczekuje siedmiuset tysięcy złotych za podpis i siedem tysięcy złotych za każdy zdobyty punkt. Gdyby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powtórzył swój wynik z tego roku, zdobyłby sto trzydzieści siedem punktów i dwanaście bonusów, co by oznaczało zarobek w wysokości jednego miliona siedmiuset tysięcy złotych. W przypadku Dominika Kubery mówi się nawet o sześciuset tysiącach złotych za podpis. Zainteresowanie tym zawodnikiem wyrażali między innymi mister Garden G K M Grudziądz czy eWinner Apator Toruń. Najbardziej prawdopodobna jednak jest opcja, że Domin wyląduje w Motorze. Czy tak będzie, dowiemy się za dwa tygodnie. Zaplanowane na początek stycznia przyszłego roku indywidualne Mistrzostwa Australii zostały odwołane. Jesteśmy bardzo rozczarowani, że musimy odwołać i przełożyć na inny termin Mistrzostwa Australii w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Niestety, przy tak dynamicznej zmianie sytuacji oraz fakcie, iż wielu zawodników przebywa poza granicami Australii, musieliśmy podjąć decyzję jak najwcześniej. Wszystkim zainteresowanym stronom oraz zawodnikom dziękujemy za wsparcie oraz zrozumienie naszej decyzji, napisali w komunikacie organizatorzy Mistrzostw Australii. No cóż, szkoda, że kolejne żużlowe zawody przełożone przez COVID. To się nazywa właśnie szybka i przemyślana decyzja. Jak pisze portal Onet, stabilny sponsor, Grupa Azoty co rok przekazujący trzy miliony złotych, to mocny atut Tarnowskiej Unii. Nic dziwnego więc, że do klubu ciągną tłumy. Jak udało się dowiedzieć, aż dwudziestu dziewięciu żużlowców wysłało tam swoje oferty startu w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W tarnowskim klubie żartują, że można by zbudować pięć drużyn. Trochę zabawna sytuacja, na razie pewniakiem do pozostania w Unii jest mający ważny kontrakt Ernest Koza. Do tego tarnowianie chcieliby zatrzymać jeszcze Petera Ljunga, kogoś z duetu Daniel Kaczmarek lub Michał Gruchalski i tak naprawdę reszta składu nie jest do końca pewna. Pamiętajmy, że okienko transferowe rozpoczyna się pierwszego listopada. No i to by było na tyle. Jeśli Wam się ten odcinek spodobał, to zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport, do zostawienia łapki w górę oraz miłego komentarza. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!